Czy kiedykolwiek pragnąłeś miłości, czując, że jest brakującym elementem, który ostatecznie dopełniłby twoje życie? Miłość przedstawiana jest często jako ostateczny cel, szczyt ludzkiego doświadczenia, magiczne rozwiązanie wszystkich problemów. W rzeczywistości może być zupełnie odwrotnie. Pogoń za miłością może być przeszkodą w znalezieniu prawdziwego szczęścia i zadowolenia. W tym odcinku poznasz perspektywę, która może podważyć współczesne wyobrażenie o miłości. Cofniemy się w czasie i zgłębimy mądrość starożytnych filozofów stoickich. Wierzyli oni, że nasze emocje nie powinny nas kontrolować. Zamiast tego powinniśmy lepiej je zrozumieć i nauczyć się nimi zarządzać. Posłuchaj tego odcinka do końca, by dowiedzieć się, dlaczego według tej filozofii nie powinniśmy uganiać się za miłością. Zagłębiając się w stoicki punkt widzenia na miłość, ważne jest, aby zrozumieć perspektywy niektórych z najbardziej wpływowych myślicieli. Seneka, Marek Aureliusz i Epiktet między innymi wnieśli znaczący wkład w stoicką interpretację miłości. Seneka, wybitny filozof stoicki, pisał obszernie o emocjach, w tym o miłości. Wierzył, że miłość jest naturalną i niezbędną częścią życia, ale ostrzegał przed pozwoleniem, by cię pochłonęła. Według Seneki miłość, podobnie jak wszystkie emocje, musi być umiarkowana i kontrolowana. Nie powinna stać się obsesją, przez którą zbaczamy z drogi ku cnocie i mądrości. Marek Aureliusz, władca Rzymu i filozof stoicki, powtórzył podobne odczucia w swoich słynnych rozmyślaniach. Podkreślał znaczenie utrzymywania kontroli nad naszymi emocjami, przypominając nam, że mamy moc kształtowania naszej percepcji i reakcji. Epiktet, były niewolnik, nauczał, że nasz spokój zależy od rozróżnienia między tym, co możemy kontrolować, a tym, czego nie możemy. I chociaż nie możemy kontrolować tego, czy ktoś nas kocha, możemy kontrolować to, jak reagujemy na te uczucia. Jedną z koncepcji stoicyzmu jest wybór postawy obojętności wobec świata. Są pewne aspekty życia, które nie są z natury dobre lub złe, ale mogą przyczynić się do dobrego życia, jeśli są właściwie wykorzystywane. Do tej kategorii według stoików zalicza się miłość. Nie jest cnotą samą w sobie, ani czymś z natury złym. Miłość jest raczej czymś, co może dodać wartości do naszego życia, ale nie powinna być naszym ostatecznym celem, ani nie powinniśmy uzależniać od niej naszego poczucia szczęścia. Wiele osób może stwierdzić, że taka postawa jest radykalna, zwłaszcza w zestawieniu z narracjami, którymi często jesteśmy otoczeni. Często słyszymy o tym, że miłość jest ostatecznym źródłem szczęścia i spełnienia. Stoicy wierzyli jednak, że prawdziwy spokój pochodzi z wewnątrz, a nie z czynników zewnętrznych, nawet z tak pięknego uczucia jak miłość. Warto też doprecyzować, co mamy na myśli, mówiąc o pogoni za miłością.
Zasadniczo pogoń za miłością oznacza uczynienie ze znalezienia romantycznego partnera głównego celu w życiu. Jest to nieustanna pogoń, często z wyłączeniem innych dążeń i osobistego rozwoju. Kiedy gonimy za miłością, nieustannie szukamy kogoś, kto nas dopełni i nada naszemu życiu sens. Z pozoru takie podejście może nie wydawać się problematyczne. W końcu miłość jest piękną i wzbogacającą częścią naszego życia. Gdy jednak zanurzymy się głębiej, okaże się, że takie podejście może prowadzić do szeregu problemów. Po pierwsze, oddaje nasze szczęście w czyjeś ręce. Gdy gonimy za miłością, często uzależniamy nasze poczucie własnej wartości i szczęścia od naszego statusu związku. Kiedy jesteśmy samotni, możemy czuć się niekompletni lub mieć poczucie, że ponieśliśmy porażkę. Stoicy twierdzili jednak, że jest to niewłaściwe źródło wartości. Wierzyli raczej w znalezienie zadowolenia w sobie niż szukanie go w czynnikach zewnętrznych. Po drugie, gdy tak bardzo skupiamy się na znalezieniu miłości, możemy zaniedbać inne ważne aspekty naszego życia, takie jak rozwój, pasje czy przyjaźnie. Możemy stać się tak pochłonięci pogonią za miłością, że zatracimy siebie, swoją indywidualność i cechy, które czynią nas wyjątkowymi. Po trzecie, pogoń za miłością może wpędzać nas w niezdrowe relacje. Gdy naszym głównym celem jest bycie w związku, jakimkolwiek związku, możemy przeoczyć sygnały ostrzegawcze, tolerować złe traktowanie lub zadowalać się nieodpowiednimi partnerami. Często jesteśmy tak zdesperowani i zafiksowani na punkcie znalezienia drugiej połówki, że tracimy z oczu to, jak naprawdę powinien wyglądać zdrowy, satysfakcjonujący związek pełen wzajemnego szacunku. I wreszcie, pogoń za miłością może być niekończącą się, niezbyt satysfakcjonującą ścieżką. Jeśli nieustannie szukamy miłości, zawsze żyjemy wizją przyszłości, bez końca szukamy następnej rzeczy. Nigdy nie jesteśmy obecni i nigdy nie jesteśmy zadowoleni z tego, co mamy teraz. Jak powiedział Seneka, ten, kto jest wszędzie, jest nigdzie. Pogoń za miłością może zatem prowadzić do życia pełnego niezadowolenia, ciągłego dążenia do realizacji swojego pragnienia i ostatecznie do nieszczęścia. Nie oznacza to jednak, że stoicy byli przeciwni miłości. Wręcz przeciwnie, cenili ją, ale opowiadali się za innym, bardziej uważnym podejściem. Przyjrzyjmy się bliżej lekcjom stoicyzmu na temat miłości. Weźmy na przykład Epikteta, byłego niewolnika, który stał się jednym z najbardziej wpływowych filozofów stoickich. Jego nauki koncentrowały się wokół idei kontroli, rozróżniając między rzeczami, które możemy kontrolować, a tymi, których nie możemy. Miłość, według Epikteta, należy do tej drugiej kategorii.
W dyskursach radzi: pamiętaj, że musisz zachowywać się w życiu jak na przyjęciu. Ktoś do ciebie podchodzi i częstuje, wyciągnij rękę i weź swoją część z umiarem. Jeśli przechodzi obok, nie zatrzymuj go. Jeśli jeszcze nie nadchodzi, nie wyciągaj ku niemu swego pragnienia. Czekaj, aż do ciebie podejdzie. Mowa o tym, by docenić miłość, gdy nasze drogi się przecinają. By angażować się w nią, gdy jest w naszym życiu, ale nie sięgać po nią desperacko, gdy jej nie ma, ani nie trzymać jej zbyt mocno, gdy próbuje odejść. Inny wybitny filozof stoicki Seneka nauczał, że należy kochać bez przywiązania, wiedząc, że wszystkie rzeczy są tymczasowe. Nie ma to na celu promowania emocjonalnego oderwania lub obojętności, ale wspieranie odporności w obliczu zmian i strat. Seneka radził, ten, kto kocha z pożądaniem, zawsze jest udręczony. Marek Aureliusz powtórzył to w swoich rozmyślaniach. Napisał, zaakceptuj rzeczy, z którymi wiąże cię los i kochaj ludzi, z którymi los cię łączy, ale rób to z całego serca. Ta rada zachęca nas do szczerego angażowania się w miłość, gdy pojawia się ona w naszym życiu, ale bez przywiązywania się i desperacji. Te stoickie lekcje miłości prowadzą nas w kierunku zdrowszego i bardziej odpornego podejścia do miłości. Radzą, by doceniać miłość, cieszyć się nią, w pełni się w nią angażować, ale nie czynić z niej jedynego celu naszego życia lub jedynego źródła naszego szczęścia. Zasadniczo miłość powinna być częścią naszego życia, a nie jego całością. Przyjęcie stoickiego poglądu, by nie gonić za miłością, może drastycznie poprawić nasze życie. Może się to wydawać sprzeczne z intuicją w świecie, w którym często mówi się, aby z nieustępliwą determinacją podążać za tym, czego chcemy. Stoicyzm uczy nas subtelniejszego podejścia. Po pierwsze, rezygnacja z pogoni za miłością może prowadzić do rozwoju naszej odporności emocjonalnej. Kiedy wiążemy nasze szczęście i poczucie własnej wartości z naszym statusem związku, stajemy się podatni na emocjonalne zawirowania. Robiąc krok w tył i rezygnując z gorączkowej pogoni za miłością, możemy stworzyć emocjonalną równowagę, która pozostanie stabilna niezależnie od okoliczności. Po drugie, rezygnacja z pogoni za miłością zachęca do realizacji swoich pasji i celów. Łatwo jest wpaść w pułapkę przekonania, że potrzebujemy innej osoby, która nas dopełni. Stoicyzm promuje jednak ideę, że jesteśmy już kompletni i zdolni do znalezienia spełnienia w sobie. Kiedy przestajemy gonić za miłością, możemy poświęcić więcej czasu i energii na rozwój, zrozumienie siebie, pielęgnowanie naszych pasji i zainteresowań.
Uczymy się znajdować zadowolenie w sobie, dzięki czemu stajemy się bardziej samodzielni i odporni. Nie chodzi o unikanie miłości lub bycie na nią obojętnym, lecz o pozwolenie miłości przyjść do ciebie w swoim czasie, na swój własny sposób. Przejście od sposobu myślenia polegającego na pogoni za miłością do akceptacji i samorealizacji to nie lada wyczyn. Wymaga introspekcji, cierpliwości i zaangażowania. Jak więc możemy zastosować te stoickie zasady w praktyce w naszym codziennym życiu? Oto kilka praktycznych kroków, które możesz podjąć. Samoświadomość. Zacznij od rozpoznania swoich wzorców. Czy nieustannie szukasz potwierdzenia u innych? Czy przeskakujesz z jednego związku do drugiego ze strachu przed samotnością? Szczerość wobec siebie na temat tych wzorców jest pierwszym krokiem w kierunku zmiany. Miłość do samego siebie. Zamiast szukać miłości na zewnątrz, zacznij pielęgnować ją w sobie. Dbaj o swoje zdrowie, pielęgnuj swoje zainteresowania i buduj życie, które kochasz, niezależnie od tego, czy jesteś w związku. Pamiętaj, że już stanowisz całość. Ujarzmij samotność. Stoicy wierzyli w wartość samotności. Daje nam ona przestrzeń do lepszego zrozumienia siebie, refleksji i rozwoju. Zacznij spędzać czas w pojedynkę i naucz się cieszyć własnym towarzystwem. Cierpliwość. W dobie aplikacji randkowych łatwo jest dać się wciągnąć w pogoń za miłością. Zamiast tego ćwicz cierpliwość. Pozwól miłości przyjść do ciebie w swoim tempie. Uważne relacje. Kiedy wchodzisz w związek, pamiętaj o stoickich zasadach. Zachowaj niezależność. Nie czyń związku jedynym źródłem szczęścia i upewnij się, że istnieje wzajemny szacunek i zrozumienie. Odporność emocjonalna. Naucz się lepiej zarządzać swoimi emocjami. W stoickim spokoju nie chodzi o to, że niczego nie odczuwasz. Chodzi o to, że nie pozwalasz emocjom wpływać na twoje działania. Praktyka uważności może być tutaj dobrym punktem wyjścia. Pamiętaj, że to maraton, a nie sprint. Będą trudniejsze dni i nie ma w tym nic złego. Zmiana wymaga czasu, ale z każdym krokiem zbliżasz się do życia pełnego emocjonalnej odporności, samorealizacji i zdrowszych relacji. Zamiast próbować radykalnie zmieniać swoje życie z dnia na dzień, pamiętaj o tym, że wystarczy dziś być nieco lepszym niż wczoraj. Stoicy nauczyli nas, że możemy docenić miłość, gdy jest obecna, odpuścić, gdy jej nie ma i zawsze zachować wewnętrzny spokój i szacunek do samego siebie. Zgodnie ze słowami Seneki, człowiek, który jest pogodny i spokojny, nie jest człowiekiem, który uciekł od rzeczy, ale pozostaje ich panem. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Na koniec mam małą prośbę. Jeśli dotarłeś do końca, napisz komentarz o treści. Miłość zawsze znajdzie drogę. Do usłyszenia.